Witam, ja mam na imię Rafał, a dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować pędzel firmy Omega. Jest to model dziesięć tysięcy dziewięćdziesiąt osiem, Professional, tak zwany fryzjerski. Pędzla już używam około tygodnia czasu. Chciałem, żeby się trochę rozkwitł. Pierwsze wrażenie, no mega, mega wielki. Ja się jeszcze nie spotkałem z takim dużym pędzlem. Pędzel aktualnie moczy się w wodzie, bo zrobię tutaj dwa przejścia, ogolę się maszynką. Zauważyłem, że dużo wyświetleń mam na właśnie jak pierwszy raz golić się maszyn-, jak, jak golić się maszynką, więc tutaj dzisiaj właśnie chciałbym maszynką Wam zaprezentować golenie. Yy, włosie to jest szczecina. Słuchajcie, no pędzel robi wrażenie, naprawdę. Jeśli go <laughs> rozpakujecie, a żeście jeszcze wcześniej go nie mieli z nim do czynienia, no robi wrażenie, naprawdę jest duży. Ja go Wam trochę pokażę jeszcze. Zobaczcie, w porównaniu do pędzla Isany, no to zobaczcie, jakie to jest, jakie to jest wielkie bydle. Na początku bałem się, czy tym pędzlem będę w stanie się wyrobić pianę na twarzy, ale jak za chwilę się przekonacie, naprawdę nie ma z tym większego problemu. Pędzel bardzo fajnie, fajnie się spisuje. No to co, zaczynamy golenie. Mydełka białego Proraso użyję. Tak jak Wam wcześniej już powiedziałem, wyrobię pianę na twarzy, trochę zmoczę ten zarost. Nie mam za bardzo czasu się tutaj z tym zarostem zająć, żeby go bardziej zmiękczyć, ale do maszynki w sumie to nie potrzebuję. Tak jak Wam mówię, no pędzel robi wrażenie wielkością. Tu jeszcze muszę sprawdzić, ile tej wody brać. Aha, jeszcze jedna rzecz. Pędzel na początku bardzo, ale to bardzo śmierdzi. No uwierzcie mi, smród, no nie da się wytrzymać. Ja go moczyłem w occie i takiej zalewie ocet plus, plus płyn do garów, ale i tak jeszcze trochę go czuć. Chociaż tak jak Wam mówię, już tydzień go używam. Dlatego naprawdę musicie na początku uważać, bo no nie da się tego zapachu z niczym porównać. Jak widzicie, chociaż pędzel swoją wielkością zakrywa mi prawie pół twarzy, ale najmniejszego problemu z wyrabianiem nie ma.
Zobaczcie sobie, ile to trwało. Pół minuty nawet może nie. Jak fajnie piana się już wyrobiła. Przy tej wielkości pędzla, jak widzicie, nawet nie jest tak, że gdzieś tam jestem aż po oczy i po brodę uwalony. No co, zrobimy sobie pierwsze przejście. Zobaczymy, jak to z tym drugim. Żyletkę używam nową. Jest to Gillette Silver Blue. Maszynka też Gillette. Nie wiem, czy wspominałem, tak jak wam mówię, jeśli później użyłem tego pędzla małego, w cudzysłowie małych pędzli, czyli na przykład tą Isanę, to myślałem, że w ogóle włosia nie ma ten pędzel. Ja akurat że <laughs> maszynką w miarę się golę szybko, bo na jakichś tam filmikach widziałem, że strasznie długo to im trwa. Więc jeśli dojdziecie już do wprawy, to naprawdę sam, sam czas golenia nie powinien wam sprawiać dużo czasu. Robimy sobie drugie przejście. Jak widać, piany jeszcze dużo zostało na pędzlu. Za pędzelek zapłaciłem dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ja go kupiłem w faceterii. Słuchajcie, no wykonany jest moim zdaniem jak za te pieniądze bardzo fajnie. Włosie w ogóle nie wypada. No i dla mnie ten pędzel to naprawdę jest odkrycie roku. Robię sobie teraz pod włos.
Maszynkę mam ustawioną na, na sześć. W miarę agresywnie. Jeżeli posiadacie ten pędzel, napiszcie na dole, jak Wam się sprawuje, jak Wasze wrażenia. Co, golenie zrobione. Użyjemy sobie jeszcze po goleniu. Kurczę, nie chcę tutaj weź. Ok. Weźmiemy sobie jeszcze. Jest. Ręcznik. Do tego wodę po goleniu. Alpę trzysta siedemdziesiąt osiem. No i co, golenie wykonane. Tu widzę, trochę się zaciąłem, ale to coś tu po prostu miałem. Jeśli chodzi o ten pędzel, no dla mnie, tak Wam mówię, jest to odkrycie roku. Pędzel naprawdę bardzo fajny. Jeśli go nie posiadacie, jest warto kupić go. trzydzieści złotych moim zdaniem to nie jest duży koszt, a naprawdę jest ten pędzel fajny. Jeśli Wam się podobało, lajkujcie, subskrybujcie mój kanał, coś Wam się tam zawsze postaram jeszcze nagrać. W najbliższym czasie chcę Wam przedstawić jeszcze sztyft do golenia firmy Lea. No i co? Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, cześć.